Witam Was serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. Dziś porozmawiamy sobie o telewizorach Samsunga na rok 2021, które możecie kupić w Polsce. Materiał ten będzie składał się tak naprawdę z trzech filmów. W tym filmie porozmawiamy sobie o modelach serii Cristal Ultra HD, czyli o takich trzech podstawowych seriach. Serii 7, 8 i 9. W kolejnym odcinku poruszymy serię QLED, a w ostatnim nową flagową serię NeoQled. Jeśli będziecie chcieli, zrealizuję dla Was również materiał na podobnej zasadzie o telewizorach LG, które są dostępne w 2021 roku. Zapraszam serdecznie do oglądania. Na początku chciałbym Wam wyjaśnić, jak rozpoznać, z którego roku modelowego jest dany telewizor Samsunga. Otóż w nazwie w pewnym miejscu mogą się pojawić literki A, T, R, N, M. W roku 2017 oznaczeniem była literka M, potem mieliśmy N, R, T i w tym roku mamy A. W sklepach możecie również spotkać jeszcze telewizory nowe z roku 2020 i będą oznaczone literką T. Zaraz przejdziemy sobie do pełnego omówienia nazw telewizorów Samsung, co się w nich kryje i jak je rozszyfrować. Zaczynamy. Mamy tutaj przykładową nazwę telewizora. Po lewej stronie jest to model telewizora, który można kupić w sieciach na przykład MediaMarkt, Neonet, Media Expert. Po prawej stronie jest to model, który dostępny jest w sieci RTV oraz w sklepie internetowym Ole Ole. Teraz omówię, co te nazwy ukrywają w sobie i czym te telewizory różnią się od siebie. Literka, zacznijmy może od początku tutaj sobie. Literka U jest to po prostu nazwa jakby gamy produktowej i mamy do czynienia tutaj z telewizorem. E, dystrybucja europejska. Gdybyście spotkali tutaj inną literkę, raczej w sklepach tego nie uświadczycie, ale gdzieś na przykład na Allegro, czy kupując od jakiegoś mniej zaufanego dostawcy, warto sprawdzić, dlaczego akurat ten telewizor ma inną dystrybucję niż europejska. Kolejne oznaczenie dosyć proste do rozszyfrowania jest to rozmiar. I po rozmiarze w tym momencie zaszyfrowaną mamy serię modelową.
na dany rok. Tu mamy literkę A, czyli już doskonale wiecie, że to jest seria na rok 2021. Potem mamy tutaj zaszyfrowaną rozdzielczość ekranu, to jest akurat Ultra HD. Możemy jeszcze spotkać literkę S, Super Ultra HD. Kolejne to jest seria. W tym roku mamy trzy serie, 7, 8, 9. O tym za chwilkę sobie porozmawiamy. Ta jedyneczka będzie mówiła jakby nam może mówić o takich szczegółach technicznych, bardziej specyfikacji technicznej, na przykład o ilości portów. Tu macie na przykład model 7192 wersji AU, natomiast w zeszłym roku mieliśmy model TU 7192. Występował również w zeszłym roku taki model jak 7022. I czym te modele się różniły? Model, który miał jedynkę w nazwie, posiadał 3 porty HDMI, natomiast model, który miał w nazwie 0, czyli ten 7022, miał tylko 2 porty HDMI. Kolejne dwie cyfry mówią nam tak naprawdę, są to dane projektowe, czyli mogą nam mówić o kolorze ramki, mogą nam mówić o pilocie. Mam tu na myśli na przykład w zeszłym roku mieliśmy dodawane piloty aluminiowe i plastikowe i to w tej nazwie też jakby mogło się kryć. W tym roku akurat piloty we wszystkich seriach, nawet tych najdroższych, są to piloty plastikowe. Na samym końcu znajduje się takie ważne oznaczenie. Tu mamy w tej wersji mamy U, w tej wersji mamy K. I co się pod tym kryje? Wersja z U, czyli dostępna w dość dużej gamie sklepów, ma jakby większą liczbę tunerów, bo mamy kablówkę, satelitę i telewizję naziemną, a w tej wersji mamy tylko telewizję naziemną i kablówkę. To może być dla niektórych ważna sprawa, więc warto sobie to sprawdzić, kupując telewizor Samsunga. Za chwilkę przejdziemy do omówienia poszczególnych serii modelowych. W tym odcinku, tak jak mówiłem, zajmiemy się serią Cristal Ultra HD. Zaczynamy sobie od telewizora serii siódmej. Są to modele podstawowe. Co mam na myśli, mówiąc podstawowe? Są one wprawdzie wyposażone w system Smart TV Tizen. Swoją drogą bardzo fajny i zawierający dość sporą gamę aplikacji i moim zdaniem intuicyjny. Mamy rozdzielczość 4K, matryca ma odświeżanie 60 Hz. Fajny jest jakby zakres wielkościowy tej gamy, bo mamy od modeli 43-calowych aż po 85 cali. Mamy tutaj trójstronnie bezramkowy design. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że te trzy ramki jakby są węższe, natomiast ta na dole jest nieco grubsza. Wskaźnik PQI jest na poziomie 2000. Jeśli zastanawiacie się, co to jest za wskaźnik, już Wam tłumaczę. Jest to wskaźnik wykorzystywany w Samsungach, który zrzesza takie najważniejsze parametry, tak aby klient jakby nie zastanawiał się, nie analizował każdego parametru osobno, a spojrzał na wskaźnik i wiedział, że dana, powiedzmy, seria ósma będzie miała lepszy obraz niż seria siódma. Zrzesza on jakby kilka parametrów i to będzie typ panelu, rozdzielczość, jasność ekranu, współczynnik kontrastu oraz zastosowane technologie optymalizacyjne. Znajdujemy się teraz na stronie Samsunga, gdzie możecie przyjrzeć się, jak ten telewizor wygląda z poszczególnych stron. Wspomnę, że tak naprawdę design, sama bryła telewizora nie zmieniła się od kilku lat. Zmniejszeniu uległy tylko ramki. Z istotnych informacji musicie wiedzieć, że w zestawie dołączany jest ta mniejsza wersja pilota, mniejsza, czyli pozbawiona jakby po prostu cyfr. Natomiast jeśli macie gdzieś pilot tradycyjny, jest opcja go zastąpienia. On nie działa po Bluetooth, tylko jak każdy tradycyjny pilot na podczerwień. Przejdźmy sobie teraz do cen, jakie musimy zapłacić za ten telewizor. Aktualnie na ten model jest promocja i można go kupić za około 2000 zł, co myślę jest ceną dosyć uczciwą. Normalnie, jak można sobie sprawdzić, ten telewizor kosztuje w granicach 2400-2500 tysiąca złotych, co jest, no, myślę, że przesadą. Podsumowując serię siódmą, myślę, że zadowoli ona osoby, które jakby nie mają tutaj sprecyzowanych większych wymagań. Mamy Smart TV, mamy Wi-Fi, mamy Bluetooth. Myślę, że za te pieniążki naprawdę to jest wybór ciekawy i godny polecenia. Tymczasem przenosimy się do serii ósmej. W serii ósmej zyskujemy tak naprawdę względem serii siódmej smukły design. To będziecie mogli za chwilkę sobie zobaczyć na stronie Samsunga. Jeśli chodzi o PQI, zwiększył nam tu się wskaźnik do 2200, więc sam obraz, same parametry obrazu stoją tu na lepszym poziomie. Przenosimy się Przenosimy się na stronę Samsunga, aby Wam pokazać jedną istotną cechę tego telewizora. To jest jego smukłość. Moi drodzy, już od wielu, wielu lat design telewizorów Samsunga, jak wspomnieliśmy, nie zmienił się za bardzo. Mówimy o tej serii podstawowej. Tutaj, w tym modelu, zmniejszono aż o połowę smukłość telewizora. Mamy tutaj teraz aż 2,5, tylko 2,5 cm szerokości. W poprzednim modelu, w poprzedniej serii było to aż 5 cm. Dodatkowo możemy sobie tutaj telewizor powiesić na dedykowanym uchwycie, który będzie równolegle przylegał do ściany, więc telewizor będzie niemal idealnie przyklejony. Jedynym minusem jest to, że te uchwyty są dość drogie, przynajmniej te oryginalne. Mamy też tu inne nóżki niż w serii siódmej. Te nóżki, co ważne, są też regulowane. Jeśli nie planujecie na przykład stawiać pod telewizora soundbara, możecie ustawić je sobie tak jak tutaj na zdjęciu. Natomiast jeśli będziecie chcieli to zrobić, można te nóżki po prostu sobie delikatnie podnieść do góry. Tutaj tak naprawdę zmienia nam się względem serii siódmej głównie design. Natomiast obraz na tym telewizorze moim zdaniem też wygląda minimalnie lepiej. Ja bardzo lubię serię ósmą tak naprawdę, bo kiedyś ona oferowała naprawdę wiele. W serii, z tego co pamiętam, NU mieliśmy już w tej serii 120 Hz matrycę, mieliśmy moduł One Connect, więc to były bardzo fajne telewizory. Mile wspominam również serię z 2019 roku RU. Też oferowały bardzo fajne parametry za przyzwoite pieniądze. W tym roku za tą serię przyjdzie nam zapłacić aktualnie w sieciówkach około 2900 zł. To jest dużo, to jest bardzo dużo, moi drodzy. Ten telewizor latem było można kupić za chyba 200-2200 zł, co czyniło go mega fajnym i mega opłacalnym. Na niektórych stronach, gdzieś na Allegro, w x-komie też aktualnie trwa na niego promocja około 2400 zł i w tych pieniążkach myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja. My tymczasem przechodzimy chyba do najciekawszego telewizora, który możemy spotkać w serii Cristal Ultra HD.
Będzie to seria dziewiąta. Moi drodzy, seria, której w zeszłym roku nie było. Seria, która ma bardzo fajne parametry. Niestety jest praktycznie w dniu dzisiejszym nieosiągalna, a jeśli można ją kupić, to kosztuje bardzo duże i nieadekwatne pieniądze. Ale może zacznijmy od tego, czym różni się względem serii ósmej. Ta seria jest jakby dedykowana, można powiedzieć, dla graczy, bo mamy tutaj tryb gry, w którym będziemy mogli sobie sprawdzać poszczególne parametry, takie jak na przykład liczba klatek czy opóźnienia, ale będziemy mieli też ultra szeroki widok w grach. Jeśli podłączycie sobie komputer, można z tego telewizora zrobić monitor o bardzo fajnych proporcjach 32:9 lub 16:9. Bardzo fajna opcja. Wzrósł nam również dość mocno wskaźnik PQI, aż do poziomu 2800. Ważną rolę spełnia tutaj zaawansowany upłynniacz ruchu, który ma nam dać wrażenie 120 Hz w rozdzielczości nawet 2K. Z ciekawych rzeczy, które również nam tutaj się pojawiają, jest dźwięk podążający za obiektem w wersji Light. Co to oznacza? Ma to nam dać wrażenie dźwięku przestrzennego. W momencie, kiedy na przykład macie motorówkę, która porusza się od lewej krawędzi do prawej, dźwięk będzie najpierw, lewy głośnik będzie najpierw wydawał ten dźwięk, potem on przejdzie na głośnik prawy. Po prostu jeden głośnik będzie grał ciszej niż drugi. W wersji bez tego Light do gry wkraczają również głośniki, które są zamontowane do góry i daje nam to dużo ciekawszy efekt. Jeśli chodzi o moc głośników, nadal mamy tylko i wyłącznie 20 watów, więc tutaj akurat za dużo nam się nie zmienia. Z ważnych rzeczy to, co widzicie, to centralna stopa. Jeśli ktoś poszukuje telewizor z centralną stopą, no to jak najbardziej jest to fajny wybór. Przejdźmy może sobie teraz na stronę Samsunga, gdzie zobaczymy, jak ten telewizor wygląda od boku. Podobnie jak seria 8, tak naprawdę tu pod względem designu, oprócz tej stopy, nie zmienia nam się tak naprawdę nic. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Tu tak samo możemy zamontować sobie telewizor na dopasowanym uchwycie Slim. I rzecz, która pojawia się od serii 9, to jest Multiview, czyli możliwość oglądania kilku rzeczy na jednym ekranie, na przykład dwóch transmisji telewizyjnych, albo możemy tak jak tutaj na ikonie mieć mecz, a obok zrzut podgląd z ekranu smartfona. Bardzo fajna rzecz, zaczyna się właśnie od serii dziewiątej. Zobaczmy sobie, jak to wygląda cenowo na dzień dzisiejszy. Niestety ten telewizor dostępny jest tylko i wyłącznie w jednym sklepie. Jest to sklep Morele i kosztuje on obecnie 3200 zł. Cena kosmiczna, jak za ten telewizor. Ja mam ten model, użytkuję w sypialni u siebie w wersji 55 cali i latem tego roku płaciłem za niego 2080 zł w sieciówce jednej. I uważam, że jak za te pieniądze jest to świetny, genialny telewizor. Natomiast za 3200 zł można już spokojnie zahaczyć o modele QLEDa, nawet te 100 Hz. Więc w tym momencie ten telewizor traktujemy raczej bardziej jako ciekawostkę. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania. W kolejnym odcinku zajmiemy się gamą modelową serii QLED. Tam porozmawiamy sobie o trzech bardzo ciekawych modelach. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia.